Swear on my life, I always try, but in my eye, I can fly. Sigh.
Hmm, ale mi się przyjemnie śpi. Córeczko, Kate, powinnaś być już w szkole. Przecież mamy trzynastą. Spóźniłaś się na całe y, dziesięć lekcji. Przecież ty jesteś księżniczką, nie możesz tak się spóźniać chyba. Co? Ojejku, dobra. Daj mi się, będę za dwadzieścia minut na śniadaniu, dobra? No dobrze. Przebierz się. Dobra, to się przebieram. Okej, więc zostawiłam tak jak jest. Poleżę jeszcze sobie. Mm. Proszę. Kate? Oj, Kate, sorry. Mogę usiąść? Lepiej nie wiesz. Cześć, Adel, Aiden. Co ci tutaj sprowadza? Chciałam tylko się zapytać, czy zejdziesz zaraz do nas na śniadanie? Oczywiście idę. No bo przyszedł y, Marshall. O, to super, Marshall przyszedł. W końcu się wziął za jakieś niedziecinne sprawy. Witaj, Kate. Czekaliśmy na ciebie. Cześć. Kate, czy ty masz kolczyka przy policzku? Tak, a czy coś z tym złego? Ale ty jesteś księżniczką, nie powinnaś mieć takich rzeczy na twarzy. No przepraszam, życie jak życie. Ale ty jesteś księżniczką, a ty nie jesteś moim ojcem. Droga panno, nie jestem twoim ojcem, ale jestem <gasps> twoim przyszłym mężem. A jeżeli chcesz tak wyglądać, to w życiu nie będę twoim mężem. Dobrze. Nie chcę takiego męża jak ty, więc po co mi taka osoba? Kochani, może zasiądźmy do tego śniadania. Pani Alfa, ma pani przecudowne śniadanie. Pańska córka, moja przyszła żona, Kate. Myślę, że będziesz też tak gotowała. Nie będę ci gotowała, sam sobie zamówisz z McDonalda bądź z Subwaya. O, księżniczka na swe pozory myli. No, ona strasznie myli, jest bardzo dziwna. Adel, prosi cię ktoś? Dziewczyny, przestańcie! Ojejku. Widzimy się jutro, kochana. O Jezus Maria, tylko siedzę w tym domu i siedzę w tym domu. Kate, skarbie, mogłabyś to otworzyć? O, no dobrze.
E, Dzień dobry, dzień dobry. Jestem Fitzgerald. I chciałbym podarować ci taką cudowną bransoletę. Nie wiem, gdzie ją wsadzisz, ale to jest mój podarunek dla waszego ślubu i dla waszego potomstwa. Kochaniutki, dziękuję, bo to bardzo miło, ale my nie myślimy o żadnym potomstwie. Nawet nie wiemy, czy będzie ten ślub. Całe królestwo mówi, że będzie, więc to chyba prawda, księżniczko. Jeżeli nie kusi cię ta bransoleta, mogę ją sprzedać. Lepiej tak, dziękuję. Nie musiałaś na mnie wydawać pieniędzy. O, kochanie, kto to przyszedł? Nie mów tak do mnie. Dzień dobry, panie... Y, panie Marshall. Marshall Aster. Panie Marshallu. Wiem, że już za niedługo będzie panie Marshall. Panie Marshall. Tak, wiem, dziwnie się mówi moje imię. Y, a to jest upominek y, dla waszego dziecka i ślubu. O, to bardzo dzie- dziękujemy ci, weźmiemy to na pewno. No dziękuję, proszę. Do widzenia wam. Nie wezmę tego, przecież i tak jeszcze nie bierzemy ślubu. Nawet nie wiem, czy w ogóle go weźmiemy. No jak nie? Weźmiemy, bierz to. Pani Alfa, Pani Alfa. Tak, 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 yy, marszalku. A cóż to za piękne klejnoty? Dostaliśmy to od mężczyzny, który podarował to naszemu dziecku i naszym ślubie. Jest cudowna, po prostu piękna i cudna. Bardzo myśliczna. Myślę, że dogadamy się w waszym związku. Pochowam to tam, gdzie trzeba. Chciałam ci tylko powiedzieć, że nasz ślub będzie cudowny. Zostaw, zostaw mnie! Jesteśmy jeszcze parą, a co mówić o ślubie? Chodź tu. Nie! Przestań! Nie wyjdę za ciebie. O co ci chodzi, mała? Przecież chcesz ze mną być dla wszystkiego. Mamo. Tak, córeczko? Nie chcę za niego wyjść. Po co mam wychodzić za osobę, której nawet nie kocham? Oj, kochanie, kiedy się zrozumiesz, ja miałam tak z twoim ojcem. Jakoś co? Nadal razem żyjemy. Tak, ale tata jest już pięć lat w grobie, więc... Kochanie, musi być ten ślub. Bez ślubu ani rusz. Skąd wiesz, nie chcę cię, Marshall. Możesz być z moją siostrą, z moją mamą, ale nie ze mną, Marshall. Może masz już jakiegoś na boku? Marshall, no co ty? Ale nie chcę być z tobą.
Przestańcie, dzieci. Albo jedno z was będzie chciała męża, albo w ogóle. Bo ja nie jestem tutaj po to, aby wyobrażać sobie, że ja tu będę siedziała dwa lata, żeby i tobie, i tobie dogodzić. Dziękuję. A ty, kochana, szykuj się. Za dwa tygodnie masz ślub. Jeszcze mi powiedz może, że z Marshallem. Tak, z Marshallem, a z kim innym. Do siebie, do pokoju. A może ten Marshall nie jest taki zły? Może powinnam dać mu szansę? Nie wiem, nie wiem. Rzecz jasna nie podoba mi się, ale podoba się mojej siostrze, więc myślę, że to jest najważniejsze. Hmm? Co to za dziwne dźwięki? Może pójdę to zobaczyć? Co oni robią? Wiesz, wolę cię bardziej od Kate, kochanie. Gdyby Kate mogła wziąć ślub z, z kim innym. Ja też cię kocham. A, ale niech się tylko moja mama dowie. Mamo, ja widziałam, jak Marshall całuje się z Adele. N- Nieprawda, kochana. Pójdziemy to szybko i łatwo sprawdzić. Gdzieś widziałaś? Na wschodnim skrzydle. Chodźmy to sprawdzić, kochana. Jak widzisz, nie ma tu jej. O co chodzi, panno Marshall, panno? Widziałam, jak całujesz się i w ogóle robisz, jak moja siostra byłaby twoją dziewczyną. Ojejku, już do wszystkiego bym się dopuścił, ale nie do zdrady. Mówiłam ci. Adel pewnie czyta książki w swoim pokoju. Oby się nie dowiedziała o nas. Mm.